W ostatnim materiale mówiłem Wam o tym, że dalej jestem pro wzrostowo, że mamy tutaj utworzoną nową strefę, skąd spodziewam się ruchu wzrostowego, stąd też rozgrywałem pozycję na wzrosty, o czym informowałem studentów Akademii podczas sesji edukacyjnej. Swoją pozycję zamknąłem właśnie w tych poziomach. To był mój plan od samego początku, kiedy mieliśmy te spadki, aby rozegrać Bitcoina do nowego A T H i zostało to w moim przypadku świetnie zrealizowane. W ostatnim materiale mówiłem Wam o tym, że jesteśmy między dwoma strefami, skąd możemy zobaczyć kontynuację ewentualnej korekty w tej fladze spadkowej w trendzie wzrostowym. W ostatnim materiale mówiłem Wam o tym też, że nie ma możliwości, aby to był koniec hossy i ostatni szczyt. Dlatego, że flaga w trendzie wzrostowym nigdy nie jest szczytem. Zawsze ten szczyt jest jeszcze przynajmniej raz wybijany. Wspomniałem o tym, że ta strefa może stanowić opór dla ceny, skąd moglibyśmy zobaczyć ewentualne jeszcze jedno zejście. Wspomniałem również o tym, że chcę zobaczyć silne wybicie tej strefy, które potwierdzi mi wzrostową akcję cenową, ale to było kolejne potwierdzenie tak naprawdę, aby właśnie utrzymywać te pozycje na wzrosty do nowego A T H. Dlaczego?